Bój się i strzelaj, oto Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go! Dziś wygramy mecz! Tak!
Cały klub piłkarski Raimona walczy z organizacją, która chce wyeliminować futbol poprzez modyfikację linii czasu. Więc przenieśliśmy się w przeszłość, aby stworzyć najsilniejszą jedenastkę wszechczasów.
Teraz.
Czy wszyscy są tacy jak dawniej?
Miejmy nadzieję.
Oby nic im nie było.
W końcu! Co za ulga!
Trochę już tu na was czekamy. Co się stało, że zjawiliście się tak późno?
No właśnie.
Wszystko jest jak dawniej! Super!
I dobrze się czujecie?
Pewnie. Chociaż miałem wrażenie, że wcześniej mieliśmy ponury nastrój. Bardzo was za to przepraszamy.
Jest dobrze. Ja się czuję wyśmienicie.
Ja też jestem w szczytowej formie.
Pokonaliśmy Betę i protokół Omega 2.0 i dzięki temu przestali kontrolować wasze umysły.
Naprawdę tak było? Przyznaję, że zupełnie nic z tego nie pamiętam.
Najważniejsze, że doszliście do siebie i jesteśmy drużyną.
Ale nie wszyscy są z nami. Pana trenera i jego dziadka nie udało się przywrócić.
Potrzeba potęgi wspaniałej jedenastki, by przywrócić właściwy porządek świata.
Powinniśmy się cieszyć z tego, że odzyskaliśmy chociaż nasz klub piłkarski.
Tak, Arion, jesteś naszym kapitanem. Powiedz coś.
Co? Dobrze, mam do was jedno ważne pytanie. Czy kochacie futbol? Jest tak jak dawniej. Mamy nasz klub i naszych przyjaciół. Powrót przyjaciół!
No to co, kochani, ruszajmy na wspólny trening!
Tak, tak, najwyższa pora!
Zaczekaj, Arion. Zapomniałeś, że futbol został zakazany?
O, no racja.
Już wiem, Axel nam pomógł, bo zamknął stadion, więc nikt nie wie, że tam trenujemy. Jestem genialny jak Einstein.
Roma faktycznie ma rację.
O?
Kapitanie, wróciłeś! Dobrze cię widzieć!
Znasz ją?
Nie.
Kochana drużyno, witajcie!
Witaj. Powiesz nam, kim właściwie jesteś?
Kim ja jestem? Hej! Kapitanie, proszę cię, znowu sobie stroisz ze mnie żarty. Jestem najlepszą napastniczką drużyny.
Co proszę? To napastniczka?
O, jesteś ubrana w strój Raimona. Chcesz zostać nową menadżerką zespołu? Po to się tutaj zjawiłaś?
Ja się nie zgadzam. <laughs> Ty naprawdę próbujesz mnie wkręcić, że mnie nie poznajesz.
Arion, co z twoją pamięcią? Po tych podróżach w czasie zapomniałeś, że mamy nową koleżankę w drużynie?
Tak, zgadza się. Spójrz!
O.
Zdobyłam ten numer, kiedy pobiłam Wiktora w wyzwaniu napastników, a to oznacza, że jestem najlepszą napastniczką w drużynie.
O.
A jednak znów mamy do czynienia z paradoksem czasu.
Tak.
Dobrze, niech ci będzie. A czy możesz mi chociaż przypomnieć, jak się nazywasz?
O raju, a myślałam, że z nas dwojga to ja tutaj jestem blondynką. Ale dobrze, znów się przedstawię. Goldie Lemon!
O...
Niestety ta koszulka dziesiątki jest na mnie za duża. Lepiej ją z siebie ściągnę. Nie ma się na co gapić, panowie!
Kto to jest?
Nie istniała w ich głównej linii czasu, ale teraz istnieje i posługuje się personaliami Goldie Lemon.
Dowiedzcie się, kto stworzył tę postać w głównej linii czasu. Natychmiast.
Tak jest.
Miximax Nobunaga!
Więc tak wygląda potęga Nobunagi.
Dobrze, pokaż, na co cię stać!
Efemeryczne wsparcie!
Brawo, Ricardo!
Ale on ma siłę!
Z takim zawodnikiem na pewno pokonamy Eldorado.
Ale sztos! To nie tak. Na razie dopiero oswajam się z tą siłą. Muszę dużo ćwiczyć, ale wierzę, że ją opanuję.
Dobrze, dzieciaki, pora przenieść się do kolejnej linii czasu.
I dalej budować najlepszą jedenastkę!
Tak jest!
Najwspanialsza jedenastka. Tak, pora odszukać kolejnego zawodnika.
Racja!
Kolejnym naszym celem jest drugi zawodnik. Ta osoba buduje ochronny mur i dodaje wszystkim odwagi. To urodzony obrońca.
Przepraszam?
<laughs> To było do mnie?
Kolejny cel? Czy nie mógłby pan po prostu wskazać nam konkretnej osoby?
<laughs> Niech będzie. Drugi zawodnik. Ta osoba buduje ochronny mur i dodaje wszystkim odwagi. To urodzony obrońca. Na przykład Joanna d'Arc.
Joanna?
Joanna d'Arc?
Joanna d'Arc była charyzmatyczną Francuską, która w XV wieku poprowadziła swoją armię do zwycięstwa. Mówili, że wykonywała polecenia głosu z niebios.
Świetnie! Wspaniale! Hej! Nieźle, ta Joanna d'Arc jest taka fajna jak ja! Wojownicza!
Wasza koleżanka już wszystko wie.
Co? Ta mała dziewczynka?
Nie martw się, wszystko mam pod kontrolą.
Mam spore wątpliwości.
Szykujcie się! Artefakt będzie niedługo gotowy.
Wszyscy ruszamy?
Hej, mam pewną sugestię. Może w najbliższym skoku niech weźmie udział tylko jedenastka.
Chcesz ustawić limit osób na podróż w czasie?
Zgadza się.
Dlaczego?
Chcę ograniczyć ilość osób po to, żeby zminimalizować wpływ naszej ingerencji na linię czasu.
A skoro to ja jestem trenerem, to pozwólcie, że dokonam selekcji.
Ja będę odpowiedzialny za ten wybór. Nie każdy z nich będzie w stanie poddać się procedurze Miximaxa.
Hej, jesteś tylko kamieniem, co ty tam...
Zawsze to lepiej niż pluszowym misiem.
Czy ja dobrze słyszę? Lepiej jest być kamieniem niż pluszowym misiem?
Hej, hej, czy moglibyście przestać się kłócić? Wonderbot, daj panu Davidowi dokonać selekcji drużyny.
Niech wam będzie.
Nasz artefakt będzie gotowy jutro rano, więc wtedy rozpoczniemy kolejną podróż w czasie.
A kto z nas zostaje wybrany?
Dowiecie się tego dopiero jutro.
Joanna d'Arc, tak?
Dla mnie to jak wspaniały komplement!
Pamiętam, jak kiedyś ćwiczyliśmy tutaj razem. Zawsze pędziłem, żeby cię dogonić, ale odstawałem umiejętnościami. I ciągle jestem w tyle.
Hej, Gabi!
Aitor!
Może pójdziemy coś zjeść? Co cię nagle ugryzło?
Nic. To nic takiego. Do jutra.
Idziemy pograć na automatach.
Mnie się już znudziło.
mnie nie. Całkiem dobrze nam szło.
O?
A ty czego tu chcesz?
Tryb kontroli umysłu.
To naprawdę fantastyczny dzień, chłopaki!
Fantastyczny dla ciebie, bo masz 10 ryb, a ja miałem pecha i nic nie złowiłem, Kaiser. A tobie jak poszło?
Wcale nie lepiej. Zero ryb.
Widzisz, Aid? Kaiser też niczego dzisiaj nie złowił.
Już mi nie dogryzaj. A wam jak poszło?
Szkoda gadać.
Zero.
Kto to?
Co to ma znaczyć?
Może pogramy w piłkę, co?
Ale jak to?
No dobra, tu jest odpowiednie miejsce. Jesteście gotowi?
Bramki będą tutaj oraz tutaj.
Zaczynamy spotkanie.
Tutaj!
Nie boję się was!
Dziwne, że tak dobrze im idzie. Ale i tak nie damy się im pokonać.
A, nie mogę się ruszyć, jakby mi nogi zmroziło.
Strzelę wam nosa!
Ej, twoja!
Dobra! Moja! Czas na bramkę. Teraz pocisk węża!
Co? Naprawdę zagraliście mecz?
Tak. I wygraliśmy z nimi 1-0 po mojej bramce.
Ciekawe, my też wygraliśmy.
Rozprawiliśmy się z rywalami.
Wszyscy dzisiaj graliście?
Przecież futbol jest zakazany, a tymczasem obcy ludzie zapraszają was do wspólnej gry w miejscu publicznym?
Jest jedno wytłumaczenie. Protokół Omega może kontrolować umysły przypadkowo spotkanych ludzi, aby rzucali wyzwania i próbowali pobić członków Raimona.
Możliwe, że chcą, żebyście bezustannie grali w piłkę i w ten sposób zniechęcili się do gry.
Czy to może być...
Tajna strategia dowódcy, który zajął miejsce Bety?
Wszystko na to wskazuje. Oni się szybko nie zrażają.
Pan Axel!
Uważam, że Eldorado nie tylko chce zakazać futbolu, ale docelowo wyeliminować go całkowicie. Tak się składa, że niektórzy wierni fani wciąż po kryjomu grają w piłkę. I niestety to właśnie oni są teraz na celowniku Eldorado.
To ewidentnie sprawka protokołu Omega.
Zgadza się, masz rację.
Kiepskie wieści. Nadal robią wszystko, by wyeliminować futbol w waszych czasach. Musimy przyspieszyć działania.
Axel, czy masz to, o co cię prosiłem?
Tak.
Artefakt od Joanny Dark. Jej przyłbica.
Co? Mamy artefakt?
Ricardo, załóż ją proszę.
Nie, dziękuję.
No weź, Nobunaga nosił takie samo wdzianko.
Ich zbroje się różniły.
Może niech Arion ją założy.
W takim razie ja założę.
Nie ma mowy!
No, daj mi chociaż jej dotknąć.
Co jest, Gabi?
Nic, Aitor. Naprawdę nic.
Nadal zadręczasz się myślami o Ricardzie?
O. Wcale o nim nie myślę.
Daj spokój, przecież widać to jak na dłoni.
Co?
Aż cię skręca z zazdrości, Gabi. Też chciałbyś być taki jak on, przyznaj szczerze.
Z zazdrości? Na pewno nie ja.
Ricardo potrafi użyć ducha walki Mixi Maxa, a do tego opanował do perfekcji sztukę uzbrojenia. Na boisku przewyższa nas w każdym aspekcie. To właśnie tak cię dręczy, nie wypieraj się, Gabi.
Nieprawda! I przestań zgadywać, jak się czuję.
Uwaga! Pora ogłosić, kogo wybrałem do skoku w czasie.
O?
Oprócz naszych uroczych menedżerek wyruszą Arion, Ricardo, Wiktor, Fej, JP, Roma, Aitor, Eight, Lucian, Eugene, a także Goldie. To wszyscy.
Tak jest! Walczymy!
Przeskoku dokonamy dokładnie za godzinę. Proszę, przygotujcie się do tego. Możecie zabrać ze sobą po 300 jenów na zakupy.
Tylko tyle?
300 to trochę mało, nie sądzicie? Ale możesz kupić nieco stylu.
Co za bezczelność!
Zaczekajcie! Pozwólcie mi wyruszyć z wami.
O, Gabi.
Mnie naprawdę zależy.
Ale już podjąłem decyzję.
Przepraszam. Niestety muszę zrezygnować. Boli mnie brzuch i zgłaszam, żeby to Gabi zajął moje miejsce, jeśli to panu nie przeszkadza.
Ale Aitor...
Dobrze, Gabi. W takim razie możesz z nami lecieć.
Dziękuję. Naprawdę dziękuję.
Ruszamy! Skok w czasie!
Zarządzam zmianę składu. Romeo, Papa, Quebec, Sierra. Szykujcie się do walki. Udowodnimy, na co naprawdę nas stać.
Gamma, nie mogę się już doczekać, aż zobaczę was w akcji. Słyszałem, że praktycznie we wszystkich aspektach przewyższasz Betę. Czy możesz wygrać z Raimonem?
Oczywiście. Bez problemu, to będzie dla mnie bardzo proste zadanie.
Podoba mi się ta pewność siebie. Dopilnuj, żebyś nie popełnił takich samych błędów jak Beta.
A przy okazji, czy ona została zesłana do oddziału Kontra?
Tak. Trafiła do zamkniętego ośrodka, który maksymalnie rozwija siłę i charakter skazanych. Zamknięty karny oddział treningowy, w skrócie Kontra. Tam skazańcy cały czas trenują do granic swoich możliwości.
Jako lider Eldorado klasy A, Beta popełniła zbyt wiele błędów. To nie przystoi komuś jej kalibru. Nie mogę uwierzyć, że do tego dopuściła.
Dosyć dyskusji. Działaj, Gamma. Pokonaj Raimona.
Tak jest, szefie.
On ucieka!
Nie wywiniesz się!
O, a więc tak wygląda obecna główna misja Eldorado. Naprawdę bardzo ciekawe.
Czy to są czasy Joanny d'Arc?
Rok 1427, Francja. Okolice Vaucouleurs.
Oni są właśnie tutaj?
Tak, powinni być.
Od razu zacznijcie poszukiwania.
Dobrze.
Tryb pocisku.
Kim jesteś?
<laughs> Wiedziałem, że zaraz powiesz, kim jesteś. Chciałeś to powiedzieć i to zrobiłeś. Ale skąd ja o tym wiedziałem, co?
Ty!
Jestem Zanar Kawalonik, zwyczajny, prosty obywatel, jakich tu wiele. Nie jestem ani sławny, ani niczym się nie wyróżniam. Czy to jasne? <laughs>
Słyszałem o tym gościu. Ma klasę S i jest niebezpieczny. Nie wiem dokładnie, co zrobił, ale został za to zamknięty na wieczność.
A to ciekawe. Czyli trzeba będzie dać mu nauczkę.
Co proszę? Dobrze słyszałem? Jak ktoś tak słaby ma czelność mi się odgrażać? Ja mogę, bo jestem silny. Zobaczycie. Możecie mnie zaatakować jednocześnie.
Pożałujesz!
<laughs> Tylko to potraficie?
Oż ty! Wykończę cię!
Nie mogę!
Kto to jest?
Zanark Awalonik. Zaledwie kilka godzin temu udało mu się zbiec z oddziału Kontra.
Macie go aresztować!
Zaczekajcie.
Posłuchajcie mnie, bufony z Eldorado. Obserwujecie to na żywo, mam rację? Mam pewien pomysł. Jeśli pokonam ludzi, których szukacie, to moje wszystkie wyroki zostaną anulowane. Co wy na to? Umowa stoi?
Szantażujesz nas?
Ależ oczywiście, że tak.
Nie przyjmujemy propozycji od kryminalistów i zbirów jak ty.
A co konkretnie zamierzasz zrobić? Mów!
Niech ci będzie. Przyjmuję twoją propozycję.
Przewidziałem, że to powiesz. Dobra. Pora na pobudkę, drużyno. Chociaż jesteście słabi, będziecie pracować dla mnie.
Czy tam się toczy wojna?
O nie! Nadchodzą!
Poznajemy Joannę d'Arc. Ale czy uda nam się użyć Mixi Maxa na Joannie w czasie wojny? Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Obrończyni Orleanu! To będzie walka o futbol!